To teraz o intensywności gestykulacji. I tutaj zdania są bardzo podzielone i też są różne preferencje. O tych preferencjach też za chwilę powiem. Ale zacznę od tego, że jestem absolutnie bardzo daleki od takiego przekonania, że jest jakiś jeden, jedynie słuszny model gestykulacji, intensywności gestykulacji i że to jest dobre, a wszystko inne to jest złe. Otóż nie. Jeżeli sobie tak narysujemy oś intensywności gestykulacji, gdzie tutaj nie ma jej w ogóle, a tutaj już jest taka na maksa, no to ja nie uważam, że to jest dobre, tylko że dobre jest powiedzmy coś odtąd dotąd. I dlaczego to? Otóż to się bardzo mocno wiąże z naszym temperamentem i z naszym typem osobowości. Teraz weźmy taką osobę jak ja, czyli ja jestem ekstrawertyczny, ekspresyjny, no i ja gestykuluję dużo. Mi ręce po prostu same tutaj pracują i same zabierają się do, do pracy, do, do gestykulacji. W związku z czym ja też lubię taką gestykulację i lubię to u innych. Oczywiście, tak jak powiedziałem, bez przesady. Tej gestykulacji może być jak najbardziej też e, za dużo. I teraz, jeżeli ktoś by mi powiedział, kurczę, Michał, wiesz co, powinieneś dużo bardziej tak spokojnie gestykulować, to ja oczywiście no, na tyle, na ile świadomie mogę to zrobić, to to zrobię, ale na dłuższą metę to ja się nie będę w tym dobrze czuł. Mhm. Ok, weźmy teraz osobę taką przeciwną, czyli kogoś, kto jest e, introwertyczny i powiedzmy sobie bardziej spokojny, mało ekspresyjny. I dla niego taka gestykulacja to już będzie naprawdę wystarczające i taka osoba w tym będzie się czuła komfortowo. Mało tego, będzie w tym dobrze wyglądała. Teraz jakbyśmy tej osobie kazali właśnie dużo intensywniej gestykulować, to ten ktoś może trochę tam podkręci i na chwilę będzie ok, ale też na dłuższą metę będzie się taka osoba czuła źle. No i też ten skok nie, nie, nie może być zbyt, zbyt duży. I też zobaczcie, jeżeli ktoś ma taką ograniczoną, inaczej, spokojną gestykulację, to takie też osoby gestykulujące w ten sposób będzie lubił. I ja czasami jak nagrywam film albo podczas szkolenia, ktoś mi mówi, wiesz co, Michał, ty za dużo gestykulujesz. Tak? Czyli jest to prawdopodobnie taka osoba, która woli jak jest mniej. A dokładnie na tym samym szkoleniu czasami słyszę, kurczę, twoja gestykulacja jest taka super, bo ty to tak wyrażasz, to jest takie ekspresyjne i takie dopasowane. Okej. Okay. Widzicie także, mogą być różne tutaj też preferencje. I pojawia się jeszcze jedno bardzo ciekawe pytanie, na które teraz odpowiemy. A mianowicie, To jakie wrażenie będziemy sprawiać, kiedy gestykulujemy mniej, a jakie wrażenie będziemy sprawiać na naszych słuchaczach, kiedy tej gestykulacji będzie dużo? Otóż osoby, które gestykulują mniej i ten gest pojawia się rzadziej, ale on przez to więcej waży, czyli ma większe znaczenie. Kiedy już się pojawia, to to już jest naprawdę mocniejsze. I takie osoby będą postrzegane jako osoby, które są właśnie spokojne, które potrafią na chłodno podejść do tematu, które są może też bardziej doświadczone i których decyzje będą bardziej wyważone. Hmm? Natomiast osoby, które są, mają dużo gestykulacji, będą postrzegane jako ktoś, kto jest właśnie bardziej zaangażowany, dużo, więcej jest emocji u niego, robi dużo rzeczy z pasją. No i teraz od Was to tak naprawdę zależy, jaki wizerunek chcecie swój do końca tutaj wykreować, czy też zmienić. Oczywiście nie możecie tego, jakby ktoś jest tu, to nie przeskoczy tutaj, może się ewentualnie tutaj trochę przesunąć w tę stronę większej ekspresji. Jak ktoś ma dużą ekspresję, to może ją trochę ograniczyć, ale tutaj tak zupełnie też nie, nie będzie. W każdym razie im mniej gestów, tym też wyglądamy na osoby o wyższym statusie. Dlatego też osoby, które są na wyższych stanowiskach, są też bardziej spokojne, opanowane, tam emocji jest mniej i gestykulacji jest mniej. Bo właśnie tego się oczekuje też od tych osób. Może nie tyle się oczekuje, co nie chcemy, żeby osoby na wysokich stanowiskach podejmowały decyzje pod wpływem emocji. Ok? Także miejcie świadomość tego, że możecie mieć różne preferencje, możecie gestykulować w różny sposób, ale miejcie też świadomość, jakie wrażenie sprawiacie wtedy, kiedy gestykulacji jest mniej, gesty są opanowane, a wtedy, kiedy tych gestów jest więcej. Powodzenia!